No to mamy nowy pontyfikat. Wszyscy się tak martwią, że nowy papież będzie antytrumpistą, że będzie w, w opozycji do tego, co robi Donald Trump. Nie, nie bójcie się, kochani. Jan Paweł drugi jest w sześćdziesięciu procentach reprezentowany albo siedemdziesięciu procentach chyba w myśleniu przez nowego papieża. Reszta to jest Benedykt i Ratzinger w różnych pro-, proporcjach. Także panowie się naprawdę ze sobą dogadają i będą ze sobą współpracować. Oczywiście mają tam różne pomysły na to, jak rozwiązywać problemy świata, ale myślę, że sacrum i profanum, jakim w tej chwili, którym w tej chwili rządzi tak naprawdę Ameryka, plus zrozumienie problemów Ameryki Łacińskiej, jakie reprezentuje nowy Leon czternasty, zresztą Leon Lew, czternaście, jeden, cztery. Symbole w katolicyzmie są bardzo ważne. Także dadzą radę, dadzą radę. Bardziej bym się martwił o samopoczucie Donalda Tuska, Trzaskowskiego, tego całego postępowego światka, z którego się wywodzi w tej chwili nasza klasa rządząca. Bardzo martwiłbym się o pana Macrona, martwiłbym się o sytuację kanclerza Niemiec, bo to naprawdę jest potężna w tej chwili siła. Sacrum i Profanum reprezentuje, reprezentują, reprezentują dwaj synowie tego samego kraju. Oni się naprawdę dogadają. Obaj, obaj są Amerykaninami. Czy się nam to podoba, czy nie. Obaj są obywatelami U S A, obaj chodzili do szkoły w U S A, obaj chodzili do McDonalda w U S A, wherever. A doszedłem do wniosku, że do nakręcenia tego mojego krótkiego shortu będzie najlepsze, będzie najlepszy most, bo most to tak jak pontyfikat. Także kochani, nie martwcie się o stosunki Watykanu z U S A. We make Vatican great again. Pozdrawiam.